Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj chciałam przybliżyć temat bardzo kontrowersyjny, ponieważ jest ocean wiadomości, informacji, straszenia słowem karma. Chciałam Wam troszkę przybliżyć, zobrazować, skąd się to wzięło, co to jest, jak to wygląda i czy faktycznie należy się tego obawiać. Ponieważ, tak jak mówię, jest tego bardzo, bardzo dużo w sieci. O tym się mówi, o tym się pisze, tym się straszy. Modne słowo, modne słowo, które nie wszyscy znają jego dokładnego znaczenia. Karma jest pojęciem, które wywodzi się z religii Dalekiego Wschodu. Przede wszystkim to nie jest nasze, nasze, słowiańskie. Wywodzi się z buddyzmu, hinduizmu i z wszelkich religii dharmicznych. Jest to swojego rodzaju przyczyna. Pojmuje się ją w sensie prawa przyczyny i skutku. Natomiast samo filozoficzne podejście do podejścia karmy różni się między tradycjami. Wspólne wyjaśnienie karmy to stwierdzenie, że wszystkie czyny tworzą nasze doświadczenia. Naszą przyszłość tworzymy my sami. Karma kojarzy nam się z czymś złym, a tak naprawdę jest mylona z poprzednimi wcieleniami. Karma to karma, a poprzednie wcielenie to poprzednie wcielenie i nie mają ze sobą kompletnie nic wspólnego. Jeśli nie radzimy sobie z własnym życiem, mamy zmartwienia, troski, kłopoty, to szukamy pocieszenia na różne sposoby. Jedni w lekach, inni w alkoholu, jeszcze inni u innych osób, a niektórzy doszukują się w karmie. Jednak to niczego, tam niczego nie znajdziemy, ponieważ wszystko jest w nas i zaczyna się w nas. Trzeba mieć świadomość, że karma to prawo przyczyny i skutku, na które sami pracujemy. Jeśli siejesz dobro, wróci do ciebie dobro. Jeśli dajesz zło, wróci do ciebie zło. Karma nie jest karą. Tylko to, co dajemy, to dokładnie wraca do nas z powrotem, czyli to dostajemy. I nikt ani nic nie jest tego przyczyną, tylko my sami. Przestańmy obwiniać kogokolwiek za to, co nas spotyka. Przestańmy szukać powodów do litowania się nad sobą i nad swoim życiem. Weźmy się za swoje życie. Przyjrzyjmy się swojemu życiu. Pochylmy się nad sobą i nad swoim rozwojem osobistym.
W którym miejscu jesteśmy i co mamy do zrobienia, w której sferze życia sobie nie radzimy najbardziej, nad którą trzeba się pochylić, na którą trzeba zwrócić uwagę, co trzeba dopracować, poprawić, a którą zostawić na takim poziomie, jaka jest. Niektóre mm, zadania mamy wpisane w datę urodzenia, jako tak zwaną karmę, po to, aby zwrócić uwagę, co mamy do zrobienia w danym momencie i w danym temacie i jak się nam układa, a nie traktować to jako karę za grzechy za, z poprzednich wcieleń. To jest nieprawda. To tak nie działa. To, co niosą nam poprzednie wcielenia, to jest zupełnie coś innego i temat na inny wpis czy nagranie. Jeśli chcesz wiedzieć, jak pracować nad sobą lub szukasz osoby jako mentora czy terapeuty, zapraszam do kontaktu. Czytam również z daty urodzenia kart, również z kart tarota. Sprawdzam energetykę czakr, osób, domów lub mieszkań. Wykonuję rytuały, motanki, czyli laleczki słowiańskie intencyjne, czarną sól, czerwoną nitkę, odblokowuję czakry i wiele innych w tym temacie. Także karma jest prawem przyczyny i skutku. I stąd modne powiedzenie, że karma do ciebie wróci, bo to, co dajesz, to z powrotem dostajesz. Niech nam się wiedzie.